Tak więc, jak widzicie, przed waszymi oczyma stoi mój czołg oraz znajduje się ekran World of Tanks. Okej, tak jak widzicie, gramy w World of będziemy grać w World of Tanks, póki co jestem w garażu. Chciałbym wam jeszcze na wstęp powiedzieć, że jeżeli chcecie zagrać w World of Tanks, a jeszcze nie macie konta, to w moim opisie macie link bezpośrednio do rejestracji, żebyście nie musieli szukać w Google. A ja przy okazji dostanę za to jakieś pieniążki, dzięki którym będę mógł lepiej rozwijać kanał. Okej, tak więc zacznijmy. Tak jak widzieliście, wziąłem czołg T26E4 Super Pershing. Jest to 8. tier nacji amerykańskiej. Czołg premium. Tak. Następne rundy będę przewijał. Teraz po prostu chciałem wam to zademonstrować wejście z garażu. Myślę, że pogramy sobie jeszcze oprócz Super Pershinga Su, niszczycielem 7. tieru. Bardzo dawno nie grałem w World of Tanks i naprawdę nie pamiętam, jak się ten czołg nazywa, cholera. Su-100? Su-100 coś tam chyba. Dobra. Mam nadzieję, że nie będę lamił. Postaram się jak najbardziej. I jeszcze coś pamiętam z tej gry, tak więc powinno być dobrze. I to jest chyba ostatnie nagranie na mikrofonie Behringer C1U. Następne nagranie już będzie na S-Podcasterze. Dobra, jaki cel by sobie tutaj wybrać? Widzę, że niszczyciele pojechały tamtędy na flagę zieloną. Tutaj pojechały ciężkie czołgi. Dobra, wybierzemy się może z ciężkimi czołgami. Aha, dobra, to mi się pomyliło z Battlefieldem. Chciałem <laughs> przytrzymać shift, żeby jechać szybciej. Jak wygląda rozglądanie się tutaj? Alt? Nie, przytrzymanie prawej myszy, dobra. Prawej myszy, prawej myszy. Ten Love chyba wiedział, że wylądujemy na takiej mapie, skoro ma... Albo po prostu przefarcił, że ma taki biały kamuflaż. Kurczę, no. Co ten koleś robi? A tak, by the way, nie wiem, czy... W sumie tak teraz zacznę temat z dupy. World of Tanks myślę, że będzie taki gra w tle. A ja wam opowiem o pewnych dwóch filmach, które warto zobaczyć, w których występuje czołg. Tak, w których występuje czołg. Ups. Wywaliło mi nagranie.
Nie wiem dlaczego. Po prostu wyłączyło, ale to nie ma problemu. Z powrotem rozpocznijmy. Widzę, że walą tutaj z lewej. Dobra, wracając do tego, co zacząłem mówić, tak więc obejrzałem ostatnio sobie dwa filmy właśnie, w których występował czołg, jak już wcześniej powiedziałem. I te filmy to był... Ale waszłe.
Weszło jak w masło.
Pełnie.
Przeciwnik oberwał.
Te filmy to Szybcy i Wściekli 6 oraz Niezniszczalni 2. Może najpierw coś o Szybcy i Wściekli 6. Nie będę się bawił chyba tak za bardzo w recenzję, ale naprawdę warto o nich wspomnieć, żebyście obejrzeli. Wow, fuck.
Trafienie w przedział amunicyjny.
O, fuck.
Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
Okej. Szybcy i Wściekli 6, tak. To jest kontynuacja, jak pewnie sądzicie po tytule. Zresztą nie ma szans, żebyście nie znali tego tytułu.
Palimy się. Oberwaliśmy z wozu.
Okej, zostaliśmy zniszczeni. Zresztą nie ma szans, żebyście nie znali tego tytułu. Myślę, że każdy z was oglądał chociaż jedną część, jak nie wszystkie. Tak. Ogólnie akcja rozwija się w miarę powoli. No, jak dla mnie w porównaniu do poprzednich części naprawdę akcja rozwijała się strasznie powoli. Ogólnie nie chcę wam spoilerować, ale występował tam czołg na przykład. Był taki moment na autostradzie, kiedy tam jechali tymi swoimi samochodami bardzo szybkimi. Przepraszam, jeżeli wam źle to wszystko opowiadam, w sensie takim, że niezbyt estetycznie, <laughs> można tak powiedzieć. Jechali tymi swoimi samochodami, na samochodach się nie znam.
Strzelać tylko do bliskich celów.
I okazało się, że ich tam nieprzyjaciel, można tak nazwać, miał czołg i <laughs> wyjechał na autostradzie czołgiem na nich. Naprawdę ciekawy film, warty obejrzenia.
Peryskop naprawiony, ale to wciąż piekielnie delikatne urządzenie.
Fabuła myślę, że była nawet fajna.
Gąsienica zerwana, stoimy!
Najbardziej mi się podobała póki co część piąta. Naprawdę, część piąta mi się spodobała i część szósta jest nawet w porównaniu do niej. A teraz przejdźmy do Niezniszczalni 2. Chociaż wiecie co, przejdźmy do Niezniszczalni 2 w kolejnej bitwie, bo ta już chyba nie za bardzo ma <laughs> szans istnieć. Dobra, to do zobaczenia. Okej, i tak jak mówiłem, Niezniszczalni 2, tak. Nie wiem, czy oglądaliście jedynkę. W jedynce ogólnie chodziło o to, żeby był rozpierdziel. Tak, walnęli tam najlepszych aktorów właśnie z takich filmów. Nie wiem, z Rambo, tam występował jeszcze Arnold Schwarzenegger.
Bruce Willis też, tam różne właśnie takie postacie. Nie pamiętam wszystkich, ale no, takie ważniejsze to chyba wymieniłem. Natomiast w drugiej części pojawia się kto jak kto, ale pojawia się Chuck Norris, tak. Najlepszy w ogóle człowiek, który zabija z pół obrotu.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
W drugiej części Niezniszczalnych tym razem fabuła jest, myślę, że bardziej skomplikowana, ale nadal chodzi o to, żeby siać zniszczenie, żeby główni bohaterowie siali zniszczenie podczas całego filmu. No, na przykład Arnold Schwarzenegger, wydaje mi się, że jego broń, którą on miał, było to A12, szybkostrzelny shotgun. Ach, z jednym strzałem potrafił rozwalić całą głowę. To naprawdę mnie <laughs> zniszczyło w tym. Oczywiście jeden z nich, kurczę, nie pamiętam nazwiska, wydaje mi się, że to był aktor, który grał w Zombieland. Ale nie dam sobie uciąć głowy. Tak, to on to jest specjalista od noży, on nimi rzuca, on nimi walczy. Oczywiście będę go nazywał Rambo, no bo kto nie zna Rambo. Również tam występował. Czekajcie, bo coś się... O kurde, no co ty robisz, człowieku? No i go nie zestrzelę przez ciebie. Co żeś ty zrobił? Cholera. O, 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 o. Aj, aj, aj. Ale zdupcyłem, przepraszam bardzo. No i o co ja tam mówiłem? O cholerka, czekajcie, na chwilę się skupię, żebym trafił tego głupiego. Aj. Wjechał za domek, może jeszcze... A, nie ma szans raczej. Czy tamten jest... O, tamten jest chyba w zasięgu naszego działa. Nie, on tylko minimalnie wystaje, nie wiem, czy warto strzelać.
Cel namierzony.
Nie, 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 nie chciałem namierzyć. Przestań.
Nie widzę celu.
Wieżyczkę nie wiem, czy warto w ogóle strzelać. Dobra, spróbuj. No, nawet nie trafiłem, dobra, nie ma co. Tak, występował tam Bruce Willis, Arnold Schwarzenegger, Chuck Norris, Rambo, ten od noży z Zombieland. I tak, w pierwszej...
Jedna z gąsienic uszkodzona.
W pierwszej części Niezniszczalnych Bruce Willis był to koleś, który zlecił im tam zadanie i w drugiej części taka ekipa właśnie, z której się składali tam większość bohaterów i oni wykonywali tam wszystkie zadania. Nie oddała mu chyba 5 milionów, z tego co pamiętam. No i Bruce Willis w końcu przyjechał po ich dług, dostali kolejne zadanie, które mieli wykonać. Oczywiście nie udało im się go wykonać i postanowili, znaczy no nie postanowili, po prostu Rambo walnął taki tekst, że on woli, żeby ludzie wykonywali za niego czarną robotę, a samemu nic nie robi.
I pod koniec części, pod koniec filmu, jeżeli oglądniecie, zobaczycie, że Bruce Willis wziął się do roboty.
W dziesiątkę.
Żeby mi czasem nie uciekł. To on, jemu się nie zerwała gąsienica? Co jest?
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
O cholera, uciekł nam. Dobra, zniszczył go ktoś. Dobra, to chyba wszystko, bo nie chcę wam jak najbardziej spoilerować. Myślę, że nie powiedziałem wam zbyt takich bardzo istotnych rzeczy, które mogłyby wam popsuć fabułę. Co tutaj stoi? I jest, dobra. Powinniśmy go przestrzelić, cholera. Nie jest dobrze. Nasz sojusznik oberwał. Ile on ma życia? On, no już nam zniknął z pola zasięgu. Czy ktoś na prawo mnie może ustrzelić? Dobra, może trochę podjadę, żebym nie był aż tak bardzo na widoku. I wyceluję tutaj. Jest 5-8, tak więc no to wszystko zależy od tego, jak się nam losy potoczą. Czy to jest IS? Nie, to jest KW1S, czyli ten IS jeszcze tutaj gdzieś się porusza. Czy ja dam radę zestrzelić tam? A, w ogóle go jestem spoza zasięgiem moim. Okej, dobra, troszkę sobie oddalę tę kamerkę. O, jedzie, jedzie, jedzie jakiś. A cholera, no. Co jest, co jest, co jest? Nie chciałem się obracać. Zablokuję sobie lepiej kamerkę. Czy tutaj nie ma tego IS-a? O, w dupę.
Straciliśmy gąsienicę.
No to.
Czołg unieruchomiony. Ładowniczy dostał.
Mam nadzieję, że mi się uda uciec. Cholera jasna. Ale mnie ten IS załatwił. Dałem się zrobić jak głupi. No co, zostaje mi tylko czekać na tego IS-a. O, właśnie. O, i to jeszcze nie trafiłem.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Dobra, to teraz już tylko walczę chyba o hajs. O, ten IS mnie rozgromi. O, jeszcze coś do mnie jedzie z tyłu. No to po mnie. Co tak szybko jechało? Strasznie. Bardzo bym chciał się dowiedzieć. Mogę jakoś zmienić kamerę? O, tutaj jest moje truchło. To był KW1S? Tak szybko tutaj przejechał? Co go to goni? No, to tyle go goniło. Dobra, no to słuchajcie, no nie ma co.
Dostaliśmy zbiornik.
Raczej już tej bitwy nie wygramy, tak więc do zobaczenia w kolejnej. Postanowiłem zagrać sobie moim nowym czołgiem, który dostałem z okazji chyba święta. Każdy dostał gracz, który był zarejestrowany do tej pory, właśnie kiedy ten event się zaczął. LTP, tak jak widzicie, jest strasznie ich dużo w grze. Chciałem go przetestować, taki trzeci tier, myślę, że to jest taka odskocznia od tych wyższych tierów, szczególnie że ja nie umiem za bardzo grać tymi wyższymi, za dużo przerwy miałem.
No i co? No i zobaczymy, jak to się jak się tym gra, czy jest przyjemne. I nie dokończyłem. Każdy gracz dostał go właśnie z okazji 15. rocznicy chyba Wargamingu. Nie wiem, tak mi się wydaje. Tak mi świta w pamięci. Mam nadzieję, że ten czołg jest szybki w porównaniu do tych, którymi przed chwilą jeździliśmy. 33 na godzinę. No, szczerze powiedziawszy, spodziewałem się czegoś lepszego, ale dobra, jedziemy dalej. Zobaczymy, co da nam ten czołg premium, jak on się będzie sprawował na te niskie tiery. Jak widzicie, mamy trzeci tier i jest to najwyższy w grze, tak więc powinniśmy spokojnie dać radę. Działo samobieżne, czyli artyleria, jest w grze jak najbardziej, ale myślę, że na tej mapie nie za dużo będzie ona nam przeszkadzać. W końcu tutaj są budynki. O, o, o. Widzę, że się na mnie nie patrzy. Aj, nie chciałem namierzać. Bum! I uciekamy. Cholera, też zdążył nas strzelić, ale przynajmniej uszkodziliśmy wroga. O cholera, ale tu coś strzela. O, o, o. W tył go spróbujemy strzelić. To będzie bolesne dla niego, jak się uda. O! Pięknie. Aj, cholera, nie trafiłem. Co się dzieje, że nie trafiamy? Oboje. Cholera jasna, ale się ukrył. No kurde, co jest? No, wreszcie się udało. No to co, no zostaje nam nawalanie w niego jak głupi.
Przeciwnik oberwał.
No jasne, bo by to przeżył. Okej, mamy jednego fraga. Tego nie mamy za bardzo jak dorwać. Więc sobie przejedźmy może na tą stronę. Do naszych przyjacieli. O Jezus Maria, co ja wygaduję? Jest w tym momencie pierwsza 10 w nocy, więc przepraszam, jeżeli coś źle mówię, bo naprawdę mogę mieć lekkie problemy z wymową. Okej. Podjedźmy pomóc PZC 38H. Co to jest PZ38H? Czy to nie jest czasem jakiś czołg za złoto? Coś mi się kojarzy właśnie, że była jakaś PZ-ka trzeciego tieru za złoto. Ale nie, to chyba jednak była drugiego tieru i ona się wyróżniała. Nie, to jest chyba zwykły czołg. Taki jak... No, taki jak standardowy po prostu.
No słuchajcie, no jeżeli wam to nie przeszkadza, bo ja szczerze powiedziawszy nie kryję się z tym, że coś tam pieniędzy dostaję, ale nie za to, że nagrywam, lecz za te reflinki. I to i tak nikt z was póki co w nie nie wszedł, tylko raczej osoby, do których bezpośrednio je wysyłałem. Wow, ale przyfarciliśmy przy tym dziale samobieżnym. Aha, i co ja mówiłem właśnie, no jakbyście chcieli, to mogę nagrać taki osobny, krótki audiolog, bądź vlog, bądź odcinek, jak wolicie, na temat tych reflinków, jak to wszystko działa. I tak ogółem, no i tyle, bo w sumie na YouTubie nic nie zarabiam w tym momencie i nie będę się wypowiadał, bo nie doświadczyłem tego. Na reflinkach po prostu wiem póki co, jak się zarabia, kiedy jest wypłata. No i jakbyście chcieli mi pomóc i wam to nie przeszkadza takie coś, wy nic za to nie płacicie, po prostu rejestrujecie się, to zawsze pod każdym moim filmikiem macie link, że proszę się tylko zarejestrować, jeżeli chcecie, żebym dostał tam, czy jeżeli chcecie, żebym je wesprzał. No, wy się rejestrujecie, a ja za to mam, załóżmy, nie wiem, 3 złote. No. Więc myślę, że to jest fajny układ, jeżeli podobają wam się moje filmy, to zawsze mogę na coś kiedyś tam wreszcie po paru miesiącach uzbierać, nie wiem, jakąś stówkę po paru miesiącach i mogę sobie, nie wiem, kupić jakąś grę w premierę i będziecie mogli od razu obejrzeć ją w moim wykonaniu. Tak więc myślę, że to jest taki uczciwy układ. Jak wolicie, no ja was do tego nie zmuszam, ja tylko wam mówię, że macie taką możliwość. Okej, dobra, przejdźmy się trochę dalej. Jak widzicie, ta gra jest pewnie dlatego lepsza dla mnie, bo są niższe tiery. Jest to dla mnie troszkę łatwiejsze. Ale idzie mi lepiej niż na tych wyższych. Dobra, spróbuj. Aj, uciekł mi. To pojedziemy co, na czołowemu? Nie, bo mam mało życia, wydawało mi się, że mam więcej. Poczekajmy, aż się wystawi cwaniaczek, bo on kampi tutaj na Albert. O kurde, oni mają jeszcze działo samobieżne. O, Holender. To on będzie... O, fuck, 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 fuck. No to się ładnie wdupiłem. O, zniszczył mu gąsienicę, świetnie. O, cholera. Niezły jest. Niezły ma pancerz. Dobra, nie, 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 ja się cofam, ja się cofam. Cholera, będzie próbował mnie zabić. Może mi się uda go objechać od tyłu. Widzę, że mnie stara się też dorwać cwaniaczek. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie.
On się tam rusza, czy... Uuu, nie da się tego objechać. No tak, moja niewiedza o mapach i moja pamięć do nich. O, dobra. Zdupiłem. No to jest już raczej przegrane, bo został jeden nasz czołg, a jeszcze ma nie wiem nawet ile minut, bo wy to widzicie, a mi zasłania akurat nagrywanie od action. Okej, tak, więc jak widzieliście, grałem w World of Tanks. Oczywiście link do rejestracji macie w opisie, też za to coś dostanę, jeżeli was to interesuje. Ja się z tym nie kryję. Tak więc no, do zobaczenia w kolejnym odcinku, jeżeli się podobało. Niekoniecznie z World of Tanks, może z jakichś innych gier. Trzymajcie się, cześć. Pa, pa.